Witam ponownie. Krótki będzie update. Właśnie skończyłem częściowe montowanie anuncjatorów i pokażę Wam teraz, jak to naprawdę zajebiście wygląda. Tak więc robimy zaciemnienie. Mamy zaciemnienie w pokoju. Tu lampka z kamery drugiej jest włączona. No i robimy czary mary. A więc tak to wygląda. To może zgaszę. Anuncjatory są zamontowane, podłączone, jeszcze dwóch brakuje, ale generalnie tak to wygląda. Włączymy światełko. No jest, naprawdę ładnie to wygląda. Spróbuję to pokazać, jak najlepiej się da. No wygląda to naprawdę super. Dobra, to tyle. Dalsze będą informacje dopiero jak już podłączę cały backlight, który się tutaj, jak widzicie, robi. <clears throat> Zapalimy duże światło. A jak się zrobi cały backlight, no i zamontuję już ekrany, wszystkie elementy dodatkowe. Ale na ten moment no wygląda to naprawdę, naprawdę ładnie, naprawdę dobrze. Tak więc.